Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, bardzo się cieszę, że u progu tego Wielkiego Postu mogę być razem z wami. Często tak się zdarza w naszych wspólnotach parafialnych, niekoniecznie franciszkańskich, że księża chcą jak najpóźniej rekolekcje. Najpierw w piątą niedzielę albo w niedzielę palmową, otóż tak blisko świąt, prawda? Wszystko wtedy razem. Pranie firanek, mycie okien, pieczenie baranka, jeszcze rekolekcje dopchane między to wszystko, czy spowiedź przedświąteczna. Bardzo się cieszę, że wasi duszpasterze zdecydowali się na czas właśnie taki trochę inny. Na początku. Początku tej drogi, drogi wielkopostnej, wielkopostnych zamyśleń. Ci, którzy może chociaż trochę gdzieś tam korzystają z internetu, w dobrym tego słowa znaczeniu, może wynaleźli takie strony, gdzie są internetowe rekolekcje wielkopostne, które trwają przez czterdzieści dni. Nie przez cztery, przez pięć, tylko przez czterdzieści. Czas na zamyślenie, czas na refleksję. Bo poszczególne dni Wielkiego Postu przychodzą z bardzo konkretnymi zadaniami, z bardzo konkretnymi pytaniami do każdego z nas. I dzisiaj pierwsze takie słowo, które pewnie usłyszeliśmy w liturgii słowa, to jest słowo pokusa. Pokusa, która towarzyszyła pierwszym rodzicom. Ona się nie pojawiła, kiedy Pan Jezus szedł na ziemię, ale pojawiła się już w raju. No tak się niestety złożyło, że tej pokusie pierwsza uległa kobieta. Czemu uległa? Bo jej się wydawało, że jest stworzona przez Pana Boga. Żyje w rajskim ogrodzie. Jest tak blisko Pana Boga. To na pewno nic złego się jej nie stanie. Kiedy ojciec kłamstwa, czyli szatan, przychodzi z pokusą, to Ewa z tą pokusą zaczyna dyskutować. A podstępnie mówi, a czy to prawda? A czy to prawda? I Ewa dyskutuje. I skutkiem dyskusji z pokutą jest co? Jest grzech. Grzech, który popełnia Ewa. Ale często tak się zdarza, że człowiekowi z grzechem samemu trochę dziwnie jest. Więc warto w ten grzech wciągnąć kogoś drugiego. To Ewa wciągnęła.
Wciągnęła Adama. Wtedy raźniej. Już nie tylko ja zgrzeszyłam, ale razem popełniliśmy grzech. Są te właśnie skutki igrania z pokusą. Grzechu, który zawsze ma wymiar społeczny. Nigdy nie dotyczy tylko jednej osoby. Pokusa. Jakoś trudno sobie wyobrazić, tak mi się przynajmniej wydaje, Jezusa, który dyskutuje z diabłem. Dzisiaj pytałem przed południem dzieci, czy widziały kiedyś diabła. Widzieliście kiedyś diabła? Nie? Nie malowaliście diabełka czarną kredką? A jak są dni pień, przepraszam, dni Kowar, to nie sprzedają rogów takich mrugających, czerwonych, prawda? Bo w jasełkach występuje diabełek, w Orszaku Trzech Króli, ale to nie ten sam, który spotyka się z Panem Jezusem. Nie ten sam. Ojciec kłamstwa, ojciec zła. Bardzo wyrafinowany, perfidny, ktoś mówi, że nawet zimny, podstępny, inteligentny, bezwzględny kłamca. Jakoś taki szatan nie mieści nam się w głowie. Dlatego on się cieszy, że współczesny świat nie wierzy w jego istnienie. On się cieszy. A tak naprawdę istnieje i kusi. Czy jest ktoś dzisiaj w kowarskiej świątyni, kto nie ma pokus? Ręka do góry. Nie ma odważnych. Wszyscy mają pokusy. Wszyscy mamy pokusy. No to sięga ogrodu Eden. Sięga Adama i Ewy. Tamtego pierwszego wydarzenia, kiedy wdali się w dyskusję z szatanem. I popatrzcie, jak pięknie dzisiaj podprowadza nas liturgia słowa, szczególnie Ewangelia, do trzech pokus, które towarzyszą Jezusowi u progu Wielkiego Postu. Dla nas u progu Wielkiego Postu. To Duch wysyła Pana Jezusa na pustynię, aby pościł. I po tych czterdziestu dniach do wygłodzonego Pana Jezusa, o tym czytaliśmy, i odczuwał głód. Czyli do wygłodzonego Pana Jezusa przychodzi ojciec kłamstwa. I pierwsza rzecz, z którą uderza w Jezusa, jest rzecz najbardziej, najbardziej podstawowa. Jak którejś mamie dzisiaj czy żonie brakło ziemniaków na obiad, to zgotowała ryż, bo tam jeszcze w szafce był, prawda?
Jakby brakło jakiegoś omasku masła na śniadanie, no to szmalcik się znajdzie z cebulką jeszcze w lodówce. Ale gdyby tak brakło chleba na śniadanie, no to co? To pewnie by pogoniła do Biedronki, bo do innego hipermarketu. Przecież jak? Jak śniadanie bez chleba? Podstawowa rzecz. I z taką pokusą do Jezusa przychodzi szatan. Jeżeli Ty jesteś Bogiem, jesteś głodny, jesteś wszechmocny, no proszę bardzo, masz tu kamień, zamień sobie w chleb. Jezus nie mówi, że chleb nie jest ważny, ale pokazuje ojcu kłamstwa, że dla człowieka, który żyje w bliskości Boga, jest coś ważniejszego. Że ważniejsze jest to, że nie samym chlebem żyje człowiek. Nie samym chlebem. Wczoraj miałem mszę świętą pogrzebową w południe pewnego starszego człowieka z naszej wspólnoty parafialnej i jeszcze rano ojciec proboszcz dał mi karteczkę, na której były zaznaczone dwa fragmenty Pisma Świętego, o które poprosił syn zmarłego. I proszę ojca, niech ojciec te fragmenty odczyta. Pierwszy fragment z pierwszego listu do Tesaloniczan świętego Pawła o powtórnym przyjściu Pana Jezusa. I drugi fragment z Ewangelii o gotowości, być zawsze przygotowanym, kiedy Pan z uczty weselnej przyjdzie, przepasze się i będzie nam usługiwał. Nie samym chlebem żyje człowiek. A świadomość tego wierzącego syna, który na pogrzebie swojego kochanego taty chciał usłyszeć słowa nadziei, ale chciał też usłyszeć słowa przestrogi. Szatan idzie nieco dalej. Podstępnie i obłudnie powołuje się na Słowo Boże. Jest powiedziane w Piśmie, prawda? W takim razie co? No Pan Bóg, jak stworzył człowieka, to się nim opiekuje. My to nazywamy jednym słowem opatrzność. Tak? No to skoro Pan Bóg się nami opiekuje, to dlaczego jest cierpienie? Dlaczego są choroby? Dlaczego są kataklizmy? Dlaczego są wojny? Dlaczego? Niektórzy mówią tak, albo Pan Bóg śpi i o nas zapomniał, albo Pana Boga tak naprawdę nie ma, albo oczekujemy jakichś spektakularnych wydarzeń ze strony Pana Boga, jakichś sztuczek, które Pan Bóg powinien wobec nas zastosować. I tutaj Znów odpowiedź we wczor- w piątkowym wydarzeniu, pierwszy piątek miesiąca, mamy adorację po południu i kiedy wychodziłem z kościoła, podeszła do mnie młoda kobieta, która straciła męża. Pogrzeb odbędzie się jutro, mąż trzydzieści sześć lat. Przyszła ustalić godzinę mszy świętej pogrzebowej i później obrzędów na cmentarzu. I chwilę rozmawialiśmy, ale widziałem, że była pełna nadziei. I ona mówi, proszę ojca, kilka dni temu nasz synek, który ma dziewięć lat, zapytał: mamusiu, a my się tylko po to rodzimy, żeby umrzeć? I co mu pani powiedziała? Powiedziała mu: słuchaj kochanie, rodzimy się po to, by pięknie przeżyć życie. A jak je pięknie przeżyjemy, to pójdziemy do nieba. A jak pięknie nie przeżyjemy, to nie powiedziała, pójdziemy do piekła, tylko powiedziała, nie pójdziemy do nieba. Patrzcie, jaka piękna postawa wiary. Kobieta, która doświadcza cierpienia, smutku, po stracie najbliższej osoby, kochającego męża. I dla nas wierzących musi być ta nadzieja, że na dnie każdego cierpienia, każdego smutku, każdego nieszczęścia czeka na nas Pan Jezus. Czeka na nas Pan Jezus. I wreszcie trzecia pokusa, chyba największa. Pokusa bogactwa i pokusa władzy. Trudno jakoś mi sobie wyobrazić władzę i bogactwo ze świętością. Ja nie mówię, że bogactwo jest czymś złym. Wiecie, jak wrócicie do domu, trzeba telewizor wrzucić przez okno, prawda? Jakaś porcelana w domu jest, to przez okno, jakieś pamiątki są, to przez okno. Nie, to nie o to chodzi. Bogactwo nie może nam przysłonić tego, co najpiękniejsze, co najwspanialsze. I sami przyznacie mi rację, że trudno znaleźć teraz człowieka bogatego, który będzie dostrzegał potrzeby biednych. Trudno znaleźć tego, który ma władzę, żeby pochylał się nad potrzebującym. Są tacy. Mówię, że nie ma. Są. Ale nie ma ich wielu. Mamy przykład, teraz modlimy się, pościmy za lud Ukrainy. Śledzimy jakoś to, co dzieje się na Krymie i w ogóle w Rosji. Patrzcie, kto ma władzę, kto ma joystick w ręku, pociąga za sznureczki, to on się liczy. A Pan Bóg, czy Pan Jezus mówi szatanowi, to nie jest najważniejsze. To nie jest najważniejsze. Umie w tym wszystkim dostrzec Pana Boga. I współczesny świat, który bezkrytycznie uległ tej pokusie, opiera się właśnie na takich filarach. Ale za cenę ciągle poddania się nie Jezusowi, ale poddania się szatanowi, I zauważmy, że Jezus za każdym razem odsuwa pokusę od siebie. To, czego nie uczyniła Ewa. Jezus odsuwa pokusę. Pokazuje nam, że z pokusą można walczyć przy pomocy Bożej łaski. Mówi wyraźnie: idź precz, szatanie. I na zakończenie tego rozważania chcę wam, moi kochani, przytoczyć pewne zdarzenie, które miało miejsce dawno, w czterdziestym trzecim roku. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku w jednym z obozów niemieckich, tą historię opowiada człowiek, który to przeżył. Otóż był dzień Wigilii i przez S S komendanta obozu został przywołany taki w łachmanach, zawszony, owrzodzony, głodny. Ten komendant obozu siedział przy suto zastawionym stole, prawda? Zajadał się, delektował się różnymi potrawami, a ten bidak tak stał przed nim i w końcu padło pytanie, czy ty wierzysz w Boga? On mówi tak, wierzę w Boga. On mówi tak, wyrzeknij się swojej wiary, a będziesz mógł najeść się do syta. Człowiek mówi, spuściłem głowę, żeby nie widzieć tego, co jest na stole, bo pokusa była tak ogromna, ale nie wyrzekł się swojej wiary. W pewnym momencie, gdy tak stał jak Łazarz przed tym Niemcem, do pokoju wniesiono kawę i ciasto. I ten Niemiec mówi, wiesz, twoja żona jest świetną kucharką. Nie wiedziałem, co to ma znaczyć. Jezus tam dalej mówi, bo od kilku miesięcy dostajemy od niej paczki z wspaniałym ciastem, które ona wypieka. Pomyślał sobie ten więzień, mój Boże, moja żona, czworo moich dzieci kosztem, odejmują sobie od ust, przysyłają mi tutaj do obozu paczki. A ten esesman drwi sobie z tego. Mówi, szatan kusił mnie jeszcze bardziej, żeby znienawidzić tego Niemca, ale opanował się. Poprosił tego komendanta, żeby mógł chociaż powąchać tego ciasta, które, wykony, które zostało wykonane przez ręce jego żony. On tylko się zaśmiał, resztkę wyrzucił do kosza. Mówi, modliłem się wtedy i nie wódź nas na pokuszenie. Ale to nie jest koniec historii. Po dziesięciu latach, kiedy przeżył, kiedy wojna się skończyła, postanowił odwiedzić tamtego komendanta, tamtego człowieka. Chciał pewne sprawy skończyć raz na zawsze. Trudne to było, mówi, bo wszyscy Niemcy zmieniali nazwiska, ukrywali się pod innymi, ale w końcu udało się mu dotrzeć.
I mówi tak, czy mnie pan pamięta? Mówi nie. To przypomnę panu Wigilię tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Podał swój numer obozowy. I ten były komendant mówi, co? Przyjechał się pan teraz zemścić na mnie? On mówi nie. Wyjął ciasto, które upiekła jego żona. Poprosił tego byłego komendanta, by jego żona zrobiła kawę. I mówi tak w ciszy siedzieliśmy, jedliśmy ciasto, popijaliśmy kawą, a po policzkach byłego komendanta obozu popłynęły łzy. Poprosił mnie o przebaczenie. Zwyciężył w sobie pokusę nienawiści. Ileż różnych pokus nam towarzyszy, od takich małych, drobnych, po te większe. Warto dzisiaj się zastanowić, dzisiejszego wieczoru pomyśleć, jakie pokusy mi towarzyszą, z czym powinienem przyjść do Jezusa i poprosić o Jego łaskę, o Jego uzdrowienie.